Hejka, dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie i zaczynamy od haulu zakupowego z Sinsaya, ponieważ są zajebiste wyprzedaże. Ale zajebisty różowy Fiat tam stoi, zaraz Wam pokażę, tylko najpierw nagram, żeby już nie ruszać tutaj. Postawię sobie na parapecie. Muszę w ogóle sobie znaleźć w domu jakieś miejsce do nagrywania, bo aktualnie stoicie na parapecie, <laughs> na statywie, a ja mam tylko jedyne tutaj ładne tło na ścianie. Zaczniemy od świnki, bo świnka zaraz idzie w pieskowe łapki i pewnie ze świnki długo nic nie zostanie, więc pierwsze to prezent dla Bobasa mojego pieskowego. A no, dlaczego nowy prezent? Dlatego, że za każdym razem jak jadę do Sinsaya, to jej kupuję misia. A ostatnio musieliśmy jej niestety wszystkie misie pochować, bo miała tutaj taką trochę rozwaloną wargę i musieliśmy jej smarować, więc musieliśmy pochować wszystkie misie i w nagrodę dostanie nowego. Sukieneczka. Teraz mi to przeszkadza. Sukieneczka zwykła, taka czarna, prążkowana. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Widać. No, ona jest taka w sumie, czekajcie, przymierzę. No, do kolanka. Zwykła, taka z krótkim rękawem, ale jest naprawdę spoko. Za chyba 19 zł? Tak. Uwaga. Ja. 19,99. Ale naprawdę fajna. Następnie spodenki. Ja z tych spodenek to jest MK. MK. Bo one, ja mam też takie w zeberkę i jeszcze jedne z tego typu. One są tutaj takie wiązane i one są spoko, bo one nie są, jeżeli chodzi o SK, jakieś dużo mniejsze, natomiast są krótsze i mnie to strasznie denerwuje, więc tu mamy M-eczkę, też takie zwykłe. I one kosztowały ile? 29, czy to będzie? O, 29,99. Następnie kolejne spodenki. I ja tego typu spodenki widziałam u Eweliny Big Lashes dawno temu i jestem po prostu, ona miała chyba, kurczę, żebym was nie skłamała, nie wiem, czy nie z Primarka, ale ja chorowałam na te spodenki, nigdzie ich nie mogłam znaleźć, bo u nas wtedy jeszcze nie było Primarka. I więc mam i one za 29,99, ale są super. Nie wiem, czy sobie jeszcze jednych takich nie kupię. Bardzo mi się podobają. Pozdrawiam Ewelinkę, jeżeli kiedyś jakimś cudem to obejrzy. <laughs> Następnie, a to akurat dla Dalisi, dla mojej bratanicy sukieneczka. Ale cute, mega. I co? I kapelutek, słuchajcie, bo mój kapelutek, który miałam w Dominikanie, niestety nie przetrwał, ale jest super. Michał, musisz zobaczyć, jaki mam kapelutek. Petarda. I co dalej? Aha, i jeszcze mam dwie pary butów. Takich zwykłych, o, na minimalnej koturnie. Takie sandałeczki, ale są naprawdę bardzo ładne. I one kosztowały chyba 45 zł. Wzięłam oczywiście dwie pary, bo wzięłam sobie czarne i beżowe. Ale naprawdę bardzo fajne. Z taką kokardeczką tutaj. Nie widać kokardki. Kokardkę widać na tych jasnych pewnie. O, zobaczcie, bardzo fajne. A!
<laughs> I jeszcze, słuchajcie, za piątaka, za 4,99 takie kolczyki. Ja nie mam jakiejś, zobaczcie, ja najczęściej noszę to, to jest w ogóle z Action, jest taki zestaw, tam jest tych kuleczek dużo, są złote, taki rose gold, srebrne, ja srebrnych nie noszę, jeszcze jakieś tam, one też kosztują, nie wiem, 10 zł, a ja po prostu uwielbiam je. Nie mam potrzeby, mam kilka takich lepszych par kolczyków, ale to na jakieś wyjścia, tak na co dzień, wiecie, ja to ściągam, wrzucam przy umywalce i tam się wiecznie chlapie, więc jeszcze sobie wzięłam, o, takie. No i oczywiście <laughs> ta torba jest na maksa fajna. Ja lubię takie torby. One też kosztowały, Jezus, 5,99, słuchajcie. Jak miałam zapłacić, nie wiem, 2 zł za zwykłą papierową, to wzięłam tą, bo ja też jak wyjeżdżamy gdzieś, to po prostu sobie lubię do takiej torby zapakować jakieś tam buty, jakieś takie rzeczy, które mi się do walizki nie zmieszczą, albo po prostu które chcę mieć pod ręką w samochodzie. Więc tak, dajcie znać, co Wam się podoba. Ja jestem bardzo zadowolona z zakupów. Jeszcze zastanawiałam się nad jedną sukienką. Praktycznie taką samą jak ta niebieska, którą Wam tu wrzucę, tylko miała odwrócone kolory, więcej miała białego, mniej niebieskiego. Ja tą właśnie niebieską bardzo lubię, więc zastanawiałam się, czy sobie nie wziąć, ale stwierdziłam, kurczę, czy mi potrzebna taka. Ona jest bardzo ładna, tylko jest z niej strasznie gorąco. I najpierw Wam pokażę jeszcze tego różowego fiata, ale fajny. I zaraz Wam damy razem pieskowi prezent. Patrzcie, tam w oddali jest. Nie wiem, czy to będzie widać w sumie, ale no w ogóle ładna dzisiaj jest pogoda, mimo tego, że strasznie wieje. Ja mam takie pytanie do ciebie. Czy jest tutaj jakiś grzeczny piesek, który by chciał dostać nową zabaweczkę? Proszę powiedzieć. Jest tutaj jakiś grzeczny piesek, co by chciał nową zabaweczkę dostać? <laughs> Proszę powiedzieć. Taką świnkę byś chciała? Proszę. Kurde, jaka świnka śliczna. No, to jest nosorożec. Tak zwany u nas w domu nosorożek, tylko że on już ucierpiał i też jest z Sinsaya. Fajna świnka, powiedz. Tylko jej nie zjedz całej naraz, dobrze, Zuza? Żebyś miała ją na chociaż na <laughs> kilka godzin, proszę. Michałek, a powiedz proszę, co sądzisz o moim kapelutku?
Superancki. Podoba mi się, fajny.
Fajny, nie? Bo tamten został w Dominikanie, bo wiesz, co się z nim stało. Nie przetrwał próby czasu. I lasu, że tak powiem. A podoba ci się... <laughs> Tatuś kroi mięsko, super. Nie, nie kroisz mięska, to do czego ona poleciała? A do banana. Kurde, superancki kapelutek.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Mieliśmy dzisiaj jechać na wieś, ale pogoda jest, powiem, taka se. Ogólnie jest bardzo ciepło, bardzo duszno, pewnie będzie jakaś burza wieczorem. Widzę, że teraz wyszło słoneczko, ale generalnie zostaliśmy w domu. Miałam Was zaskoczyć kolejnym vlogiem ze wsi, no ale zaskoczę Was kolejnym vlogiem z Krakowa. Jako że dzisiaj jest niedziela handlowa, słuchajcie, to się wybieram do Action po wieszaki, ponieważ w związku z zakupami wczorajszymi i też ogólnie w związku z tym, że mam nadzieję w końcu będzie takie pełnowymiarowe lato i się ta pogoda zrobi piękna, no to mam zamiar sobie trochę przeorganizować garderobę, jak to zawsze zimowe rzeczy już sobie dać do pudełek. Ja zawsze robię tak, że po prostu to, co nie chodzę w tym w lecie, czyli jakieś grube swetry i tak dalej, chowam sobie do takich wielkich pudeł, chyba też z Action czy z Ikei je mam i daję sobie na dno szafy. Natomiast wszystkie letnie rzeczy sobie wtedy wieszam. Patrzę tylko, świecę się jak... Od jakiegoś czasu używam, słuchajcie, rozświetlacza, co u mnie wcześniej nie miało miejsca, bo byłam królową matu, także jest okej. No i co? No i chcę sobie przeorganizować szafę, żeby właśnie letnie rzeczy, sukieneczki, jakieś kombinezony sobie powiesić na wieszaki, a te zimowe rzeczy schować. Prawdopodobnie skończy się to tym, że pójdę po wieszaki, wywalę wszystko z szafy i schowam z powrotem, jak to zawsze ma miejsce. Ale na razie motywacja jest, także idę po wieszaki do Action. Nie biorę aparatu, bo mi się nie chce. <laughs> Po prostu biorę małą torebkę, o, bo nagrywam cały czas M50. Powiem Wam, że nie wyobrażam sobie już nagrywać vlogów małym aparatem. Tak się przyzwyczaiłam do vlogowania tym i do nagrywania tym, że kurde, czasem się zastanawiam, że to oprócz tego rozświetlacza, słuchajcie, nakładam sobie jeszcze, robię tak, oczywiście full make-up, jeżeli chodzi o podkład i korektor. Później sobie daję tutaj taki stick brązujący. Przypudrowuję sobie tylko okolice pod oczami. Mam puder od Maxineczki, taki pod oczy, taki satynowy, bardzo ładny, kocham go. I daję sobie troszkę pudru na czoło, tutaj na okolice nosa, na brodę, no i tak omiatam resztką, która mi zostanie w pokrywce twarz. Natomiast na resztę tutaj na policzki daję sobie mgłę pudrową z Paese. Ona jest po prostu zajebista. Jest właśnie taka mocno rozświetlająca. No plus jeszcze później daję sobie suchy bronzer i jeszcze daję sobie rozświetlacz, też taki z akcentem brązu. I czasem się zastanawiam, czy to wygląda, jakbym była taka fresh, taki wiecie, fresh look glow, czy po prostu jakbym była spocona. Jeszcze się nie przełamałam tak w 100% do tego rozświetlacza, natomiast ogólnie odkąd nie używam takich matowych tylko produktów, to ta twarz wygląda lepiej, tak zdrowo. I no wiecie, ja nie jestem ekspertem od makijażu, ale czuję się dobrze. No i też mam inne brwi. Nie wiem, czy tu będzie teraz widać, bo dzisiaj sobie je tak dosyć średnio... O, pewnie nie widać. Muszę sobie zrobić laminację. Powiem Wam, jaki hit zrobiłam.
Tydzień temu przed weselem postanowiłam, że zrobię sobie jeszcze na szybko w piątek laminację. Uff, jak jest duszno. Zrobię sobie szybko laminację. No i nałożyłam pierwszy produkt. Ale tak coś mi się słabo laminowało. Mówię, no dobra, nie? Nałożyłam ten drugi produkt. No i tak zmyłam to, mówię, kurde, no coś słabo. Ale mówię, dobra, no może za krótko trzymałam, nie wiem. No zrobiłam farbkę. To znaczy jeszcze jej nie zrobiłam, bo jak chciałam ją zrobić, to się okazało, że pierwszym produktem, który nałożyłam zamiast produktu do laminacji brwi, był aktywator do farbki. Nie pytajcie, jak to zrobiłam. One nawet nie są podobne. I pierwszy produkt do laminacji brwi śmierdzi jajem, a mi nic nie śmierdziało i nie dało mi to do myślenia. Po prostu byłam chyba już zmęczona i chciałam to szybko zrobić. Także muszę sobie zaraz zrobić jeszcze laminację, ale może wieczorem to zrobię już. I farbkę. No, więc zaczesuję sobie tylko teraz na mydło, nie na mydło, na klej z Nyxa. Jest super, nie maluję już brwi pomadą. Chyba widać po mnie, że jednak jest gorąco bardzo dzisiaj w Krakowie. Moi drodzy, poszłam tylko po wieszaki, ale mam cały haul dla Was z Pepco i z Action. Zaczynamy od najmniejszego dzisiejszego zakupu, czyli od kubeczka, filiżaneczki na espresso. Ja już taką mam, a ta jest kupiona dla Michała, ponieważ mi pozazdrościł i był zły, że jemu nie kupiłam. Z tym, że on pije kawę może 2 razy w miesiącu, a ja piję kawę 3 razy dziennie. To jest zakup, który szczególnie mi się dzisiaj spodobał. Mianowicie to jest taki pojemnik z otwieraną szufladką i kupiłam sobie dwa w dwóch różnych rozmiarach. Ten sobie kupiłam na moje kosmetyki, na kolorówkę, czyli to, co używam na co dzień, żeby sobie trzymać tutaj czyste pędzelki, które sobie umyję, żeby mi się to nie kurzyło. To można sobie, nie wiem, czy to będzie widać, czekajcie, o, tak budować, że można sobie kupić jeden większy i na przykład takie mniejsze. Był też taki rozmiar pośredni, czyli mniej więcej połowa z tego, ale bałam się, że mi to nie wystarczy. I drugi pojemniczek z szufladką. Słuchajcie, kupiłam sobie na karty pamięci i na takie małe pierdółki do nagrywania, czyli na przejściówkę do MacBooka i na takie rzeczy, które chcę mieć pod ręką, żeby mi się to nie gubiło. Fajne to jest. O, i zobaczcie, można sobie to tak modułowo. Tu mógłby być jeszcze ten drugi. W sumie on mógłby być wielkości tego. Rzeczywiście. Tak, on jest wielkości tego, tylko jest wyższy. Czyli to jest jakby połową z tamtego. Czyli tamten jest takiej wysokości, tylko jest połową. <laughs> Dobra, już nie brnijmy w to. Następnie kupiłam sobie notes. Ja uwielbiam notesy, uwielbiam wszystkie moje pomysły zapisywać w notesie. To jest notes w linie. Z daleka chyba nie widać, jakby był biały, ale jest w linie. Ja generalnie preferuję kratkę, ale ten mi się bardzo spodobał. Nie wiem, czy też tak macie. Dajcie znać, czy też tak macie, że wszystkie wasze pomysły musicie zapisywać w notesie i najlepiej jakby ten notes był w ogóle nowy i nowy notes, to wiecie, nowa taka czysta karta i nowe pomysły. Ja sobie go kupiłam typowo pod content, żeby sobie zapisywać tutaj swoje pomysły na filmy na YouTube i na filmy na mój Instagram firmowy, rzęsowo-szkoleniowy. Na pewno moja Paulinka, którą pozdrawiam, zrozumie, zresztą wysyłałam jej nawet z Action, jakie są super rzeczy. Dalej kupiłam sobie taki, słuchajcie, stojaczek na pędzle i chyba drugi kupię właśnie do gabinetu, żeby wsadzić do niego wszystkie długopisy i wszystkie jakieś takie kolorowe zakreślacze i tak dalej, które mam dla kursantek. On kosztował 4 zł, ale jest naprawdę super. I maszynki do golenia. Ja je kupuję zawsze normalnie w Rossmannie, natomiast kupiłam, słuchajcie, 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 no słuchajcie mnie po prostu. Nie macie wyjścia, skoro to oglądacie, to raczej mnie słuchacie. No dobrze. Tutaj jest 12 chyba maszynek. Tak, jest 12 maszynek i zapłaciłam za to 29 zł, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że to są dokładnie takie, jakie kupuję w Rossmannie. Oby. I co? Jeszcze 40 wieszaków w Pepco. 10 wieszaków w Pepco kosztuje 5 zł. To nie są wieszaki, na których będą wisiały jakieś ciężkie kurtki, ciężkie płaszcze. Do takich kurtek, do płaszczy mamy oczywiście lepsze wieszaki w domu. Aczkolwiek ja na takie letnie rzeczy, na jakieś sukieneczki czy na kombinezony. Lubię też, jak mam takie spodenki, takie jak Wam pokazywałam, no nie we wcześniejszym filmie, tylko w tym samym filmie, w poprzednim haulu, które one się mną, jak się je poskłada, więc ja sobie je lubię przewiesić tutaj. Dlatego wzięłam sobie 40 wieszaków za 20 zł. Jak za darmo. Idę robić sobie jedzenie. Kupiłam sobie kapustę kiszoną. Uwielbiam. Fiku, miku, fiku, miku, la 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 la. Ha, ha, ha. Idziemy robić grilla na górę. Przynieśliśmy grilla.
Śmy.
<laughs> Można takiego pieska troszkę nagrać tu?
Śmy.
Nie można, okej. Okay. Pojawił się pewien problem, dziękuję. Na ten moment nie wiem, co powiedzieć, <laughs> bo się zgubiłam. Pojawił się pewien problem. Mianowicie Michał zgubił telefon. Chodził wściekły, rzucał wszystkim, no nie można znaleźć. Dzwonię do niego, oczywiście telefon jest wyciszony, co u niego zdarza się rzadko, raczej u mnie. No i wyszedł na górę, no bo trzeba pilnować grilla, mówię, ja ci znajdę ten telefon. No i dzwoniłam, dzwoniłam i dzwoniłam i dzwoniłam.
Ulala.
I słyszałam, że gdzieś wibruje, ale nie mogłam znaleźć.
Mam ile strzałów?
Dwa.
W lodówce?
<laughs> Nie, nie aż tak hardkorowo.
W pralni?
W szafie był.
Jak w szafie.
Normalnie w szafie na półce, jak poszedłeś spodenki <laughs> zmieniać to. Jak?
No, jakby mogło być, no. Kapitalnie, prawda? W końcu wiadomo, kto robi grilla.
Ale dobrze wygląda.
Proszę bardzo. O, żaba jakaś tu leży.
Bardzo dobrze to wygląda. Żaba leży. Zaraz żabę sfilmujemy. Ja zaraz zrobię test na żywo, ale jeszcze sobie nałożę.
To jest twoje?
To jest moje bardzo, proszę dołożyć mi.
Cyk.
Co to za żaba? Żaba czeka, bateria pada, ale to nic. Jeszcze zdążę. I cebulka, i dużo soli.